Aleksandra Mieczyńska, pięknie się kłaniam. Dziś ze mną w studiu Anna Paleczek-Szumlas, szefująca Miejskiej Galerii Sztuki w Częstochowie. Dzień dobry, piękne.
Witam, dzień dobry przy poniedziałku, bardzo, bardzo słonecznie.
Nagroda Marszałka Województwa Śląskiego, jeszcze grudniowa, ale dzisiaj o niej szerzej będziemy mówić, która trafiła w twoje ręce. To jest podsumowanie działalności bardzo intensywnej. Kto obserwuje to, co się dzieje w Miejskiej Galerii Sztuki, dobrze wie, że nudy nie ma. Nagroda za upowszechnianie, ochronę dóbr kultury, za osiągnięcia w dziedzinie plastyki. Jest satysfakcja?
Ogromna. Ja jestem z gruntu rzeczy osobą, która lubi pracować i mieć wciąż nowe wyzwania i ambicje. W momencie, kiedy piastuję stanowisko dyrektora, to jest ogromna odpowiedzialność, nie za siebie, za to, co się robi, tylko za ludzi, artystów, ludzi szczególnie wrażliwych, mających własne postrzeganie świata, własny ogromny dorobek artystyczny. Nie tylko mówię tutaj o artystach, malarzach, rzeźbiarzach, ale również muzykach, bo też to włączam w spektrum działalności. Nie patrzę na swoją osobę, bo to nie tylko ja, ale cudowny zespół, który ze mną stoi Miejskiej Galerii Sztuki w Częstochowie. I rzeczywiście każdy dzień, każdy tydzień przynosi nowe, cudowne zadania do realizacji. Nieraz zupełnie niemożliwe, ale już środowisko i nawet widownia, która przychodzi, mówi, że jestem osobą, do której nie należy powiedzenie, że czegoś się nie da.
Że coś jest niemożliwe na przykład. Takie dwa słowa, że lubisz mieć wyzwania, usłyszałam, i że dzień, kolejny dzień czy tydzień przynosi, tak? Trochę tak odkładasz swoją sprawczość, a ja wiem, że jej tam jest całkiem <laughs> sporo, że to jest tak, że jeżeli nie ma wyzwań, nie ma pomysłów z zewnątrz, to <laughs> impuls <laughs> wychodzi od ciebie.
Rzeczywiście tak, moje lekko pokręcone włosy to kwestia tych różnych pokręconych myśli, które mam w głowie. Pomysłowość to jest rzeczywiście jeden z moich atrybutów, ambicje, połączenie pewnych sygnałów, które dochodzą ze świata i kontaktów. To jest bardzo miła moja codzienna sprawczość, a oczywiście już upór, czyli cecha charakteru moja powoduje, że to wszystko się odbywa w czasie, przestrzeni, wśród środków finansowych zwykle, których nadmiaru nie ma, ale jest ogromna życzliwość obu stron, jest cudowna widownia, która przychodzi, docenia, mówi, zwraca się, rozmawia, wierna, poszerzająca się o różnej grupie wiekowej, przybywająca nie tylko z Polski, ale dzisiaj dostałam nawet informację z Austrii, kiedy będzie kolejne spotkanie, bo planuję jegomość urlop, częstochowianin, ale na stałe pracujący w Austrii.
Wierna?
To są miłe przesłanki, skowronki tego, że to, co robię, robimy z zespołem, jest to ważne i zauważalne w dużej, dużej przestrzeni.
Mhm. Zauważalne także przez marszałka województwa, tak? Bo to były nagrody marszałka województwa śląskiego w dziedzinie kultury. Śląsk jako województwo to jest bardzo duży obszar, mnóstwo osób działających, bardzo intensywnie, a tutaj udało się przebić też nie tylko tobie, bo i Janusz Siadlak, i Aleksander Politański, i Leonard Jagoda tutaj z regionu.
To prawda, ogromne podsumowanie mojej działalności, ogromna moja satysfakcja. Zrobiło mi się szalenie miło, że nawet nie władze miasta, bo chyba tutaj przywyknięto do pewnych osiągnięć, do tego, że Miejska Galeria Sztuki już jest rozpoznawana jako instytucja i jest ta dyrektorka, której jest wszędzie pełno i zaprasza i oferuje wciąż nowe rzeczy, ale nie kto inny jak właśnie marszałek województwa śląskiego na dużym obszarze zwrócił uwagę i jury, które zasiadało, które oceniało, okazało się, że jestem osobą dla nich imienną, że nie jestem kimś, kto w Częstochowie działa, ale jestem osobą rozpoznawalną.
Mhm.
To dla mnie ogromny komplement, bo nie robię tego, co robię zawodowo, żeby mnie komplementować, ale żeby uznać przede wszystkim artystów i ich osiągnięcia, a młodych promować tak, jakie są cele takiej instytucji.
Mhm.
Zaś jeżeli ktoś powie dziękuję, a uhonoruje również, dostaje się podwójnych skrzydeł. Wtedy wiara w siebie wzrasta, samodocenienie i to, żeby robić to jeszcze lepiej, jeszcze pełniej, z jeszcze ciekawszą ofertą dla obu stron, dla artystów i publiczności.
Rozumiem, że to ci się nie nudzi. O tym, co w galerii przed nami, będziemy mówić za chwilę po krótkiej przerwie. Anna Paleczek-Szumlas, przypomnę, jest Państwa i moim gościem, dyrektorka Miejskiej Galerii Sztuki w Częstochowie. Gratulowałam Ci nagrody Marszałka Województwa Śląskiego. Jeżeli ktoś teraz włączył radio, to przypominam, że taka nagroda do Częstochowy w Twoje ręce trafiła. A teraz porozmawiajmy o tym, co w Miejskiej Galerii Sztuki za chwilę i o tym, co jeszcze teraz do pooglądania, do pozwiedzania.
To, co będzie, ujmę zaledwie w kilku zdaniach, natomiast Miejska Galeria Sztuki miała bardzo ciekawe otwarcie nowego roku artystycznego i te wystawy cieszą się ogromną popularnością, szacunkiem osób odwiedzających i na które jeszcze szczególnie zapraszam, zwłaszcza że aura i pogoda skłania do tego, aby pochylić się ku wystawom, ku sztuce i spędzić bardzo kolorowo czas w przestrzeni galerii. Wystawa Kunszt, ceramika i szkło to wystawa artystów, profesorów na co dzień akademickich z Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu, ale oni w ośmiu, zresztą bardzo zdolnych mężczyzn, stworzyło właśnie taką wystawę. Przemysława Lasaka znamy już, ponieważ miał u nas indywidualną wystawę, zresztą świetnej rzeźby, ceramiki, postaci, wiem, bardzo wymownej. Teraz pokazuje te postaci w inny sposób, już pokolorowane, ale do tego bardzo ciekawe szkło, świetna technologia, doskonała ceramika, pokazana jako obrazy z niewielkich kawałków, czyniona, każdy osobno szkliwiony. Pan Łukasz Karkoszka, Mirosław Kociński, wspomniany przeze mnie Przemysław Lasak, ale i Kazimierz Pawlak, Wojciech Peszko, Krzysztof Rozpondek, Stanisław Sobota, Maciej Zaborski to artyści, którzy prezentują się na dwóch salach przestrzeni Miejskiej Galerii Sztuki. Warto, bo wystawa ciekawa, przestrzenna, trudna do organizacji ze względu na transport, na przewożenie tych wielko jednak formatowych obiektów, a bardzo delikatnych właśnie tak jak szkło i kruchość.
Kruchość w tym jest, tak.
Udało nam się bez żadnego lapsusa i skuchy pokazywać to warto, bo nieczęsto mamy jako instytucja przyjemność organizacji takich właśnie przestrzennych wystaw 3D. Ale dołączyła do grupy wrocławskiej Marta Olejniczak, doktorantka, która również na sali zwanej antresolą, tylko przewidzianej osobom, które rozpoczynają swoją karierę artystyczną, a ona właśnie do takiego grona należy, pokazuje wystawę Kompleksy. Tam o tyle ciekawie podejmuje sam temat, który stał się tytułem wystawy, że pokazuje ciało ludzkie, ciało kobiece, które jest powiązane, posznurowane, przez to lekko zniekształcone, ale kryjące w sobie ogromne piękno. Sądzę, że warto odnieść się do prac artystki, która jako kobieta pokazuje te słabe nasze kobiece strony, których się nieraz wstydzimy.
Kompleksy.
Zupełnie niepotrzebnie.
Mhm.
Kompleksy. Na początku myślałam, tak, kompleksy artystyczne.
Taki jest tytuł, tak, tej wystawy. Mhm.
Mówię, gdzież artystka o takich zdolnościach może mieć kompleksy na tym punkcie?
Mhm.
Odnosiło się to dotyczące właśnie kompleksów kobiecego ciała.
Mhm.
I na górę, jeżeli wejdziemy, też wystawa, która mówi o człowieku, o tym, jak człowiek jest i piękny, i niepiękny. Malarstwo Uli Dzwonnik, bardzo zdolnej artystki, która kończyła Akademię Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Tak się akurat złożyło, że wszyscy artyści są związani z tym świetnym miastem. Ula nie pracuje, nie mieszka we Wrocławiu, tworzy pod Warszawą. Zdolna, wielkoformatowe obrazy, wszystko zamknięte tytułem Homo Sentiens, czyli człowiek odczuwający, uwrażliwiony. Jeżeli przejdziemy do tej wystawy, zobaczymy owszem ujętego człowieka, ale jako symbol. W postaci namalowanej przez artystkę tego człowieka, a prowadzą te osoby, te postaci dialogi, one są odniesione i namalowane w różnych kontekstach. Nie zauważymy tam piękna, takiego antycznego. Ona nie chwali tutaj urody kobiecej czy męskiej postaci. Wręcz odwrotnie, ona pokazuje je w bardzo taki karykaturalny sposób, wręcz czasami odstręczający. Zaś relacje, które dochodzą i są zawierane między nimi, pokazane malarsko, z ogromną delikatnością, wnikliwością i pietyzmem, powoduje, że dostrzegamy w sobie i piękno, i brzydotę, i kolor, i całą paletę barw, które my mamy w sobie, które widzi artystka w nas, widzach, sąsiadach, osobach bliskich, samej sobie, patrząc w lustro, a zarazem dostrzega również to, co w nas jest nieładne, ale potrzebne do tego, aby poprawić. Wystawa wielu prac, bardzo ważna zresztą dla artystki. Ula Dzwonik pokazywała w Narodowym Forum Muzyki we Wrocławiu pierwszy raz tę wystawę, a kuratorem jest pan Piotr Sarzyński, znany i bardzo uznany redaktor, zajmujący się krytyką sztuki w taki bardzo profesjonalny sposób. Zdecydował się być jej kuratorem. Jest wydany katalog. Polecam bardzo lekturze, nie tylko obejrzeniu tej wystawy, ale również skłonieniu się do tego, do słowa kuratorskiego.
Te wystawy jeszcze można oglądać. Myślę, że jeżeli ktoś wejdzie do Miejskiej Galerii Sztuki, to już i na to piętro wspomniane powędruje. To króciutko obiecana zapowiedź, co przed nami.
Do 3 marca te wystawy goszczą w naszej galerii, a właśnie to, co nastąpi, to spotkanie finisażowe 3 marca na wspomnianej wcześniej wystawie Uli Dzwonik zaproszę na koncert. Koncert o tyle głęboki, że dotykający duszy, koncert gongów, warszawskiego artysty muzyka, który zajmuje się nie tylko koncertowaniem muzycznym, ale wręcz leczeniem, dotykaniem naszej istoty wewnątrz, drgania gongu powodują również zdrowienie nie tylko naszej duszy, ale naszego ciała i w ten sposób zakończymy wystawy Uli Dzwonik. Można powiedzieć finisażowo, bo również będzie spotkanie z artystką. Potem przerwa, aby te prace mogły wrócić do swoich właścicieli, do artystów, do autorów, a kolejną porcję emocji artystycznych dla naszych drogich częstochowian rozpoczniemy też wystawą Tomka Sikory.
Mhm.
Tomek Sikora, bardzo znany i bardzo uznany fotograf, przyjedzie do nas z Warszawy i też okrasi ten wernisaż nie tylko słowem, ale i swoją osobą oraz gości, których zaprosił. Nie będę więcej opowiadać, co dalej, bo mam nadzieję, że zainteresuje naszych radiosłuchaczy tym, że będą czekali na kolejne wieści, może na kolejny wywiad i przyjdą do galerii powitać naszych artystów.
Już teraz się umawiamy na rozmowę. Pięknie dziękuję za to spotkanie. Raz jeszcze gratuluję w imieniu swoim i całej redakcji tej nagrody. To jest ważne także dla miasta, nie tylko dla ciebie i dla Miejskiej Galerii Sztuki, ale myślę dla Częstochowy w ogóle.
Bardzo, bardzo dziękuję. Czuję się bardzo dopieszczona.
Dziękuję pięknie.